To obiekt na miarę XXI wieku. Od dziś stanie się wizytówką naszego powiatu na długie lata. Zaspokoi oczekiwania i potrzeby społeczności lokalnej oraz młodzieży, bo to przede wszystkim z myślą o młodzieży ta hala powstała.
Uważam, że bardzo się przyda, ponieważ nasza sala gimnastyczna jest mała, tak jak pozostałe sale naszych szkół powiatowych. Ta hala spełnia wszystkie wymogi, jest wysoka, młodzież może grać. Są tutaj na głównej płycie trzy boiska, na których mogą korzystać. Będzie sala do squasha, do aerobiku, do sztuk walki, jest również w przygotowaniu sala wspinaczkowa. Uważam, że młodzież będzie korzystała i będzie bardzo zadowolona.
2014 rok. Podejmujemy decyzję, że budujemy powiatową halę sportową. Kosztowała 7 milionów. Została wybudowana przy wsparciu środków zewnętrznych. Pozyskaliśmy 2 miliony z Ministerstwa Sportu i dokładnie 841 tysięcy z Funduszu Ochrony Środowiska, z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Te pieniądze zostały wykorzystane na budowę pomp ciepła.
Super nawierzchnia, super daleko od band, naprawdę rewelacja, przyczepność, ludzie, rewelacja, rewelacja.